Siema, siemanko, z tej strony Mały Reksie, ze mną jest.
Maliniak. 5-9.
Dzisiaj gramy w The Foresta, bo mnie ten pan namówił, chociaż niezbyt lubię w to grać, to mnie namówił, więc no.
Nie wiem, że kochasz to grać. To jest twoja ulubiona gra.
Nie. Zainstalowałem ją po to, żebyś ty sobie pograł ze mną. No wstajesz, wstajesz! Boże, byłem pierwszy. A jestem, a tak naprawdę to jest serwer Maliniaka.
No co ja pooglądałem. No to. Jeść. Ja głodny.
My ogólnie już umiemy grać dużo w The Foresta, bo przyszliśmy już chyba dwa razy. Znaczy Maliniak dwa razy, ja przyszłam cztery razy. Akurat, więc no.
Kola Pepper. Kola Pepper, cola pepper, cola pepper. Where's być cola pepper? Dobra, ja być na żarty, ja być na aptekowany, ja móc iść.
A tutaj trójkątem się skacze, ja już jestem zapowiadalski. Chodź. Dobra, gdzieś w dal już idziemy i tyle.
Wow, lagi.
Ty masz lagi, ja nie mam lagów.
O, wiem, ty otwierałeś mi wszystko.
No.
Sarna! Zabić sarnę.
Ty jej nawet nie dogonisz.
Ja nie dogonię? Ja wszystko potrafię.
Mhm. Czyli nic.
Nie umiem, namówiłem cię. Ha! Szak wafel.
Kurde.
Alo, where's być ty?
Przepraszamy, że dawno tak nie było odcinków. Tylko miałem tak minimalne problemy z kontem. Na PS-ie oczywiście. My gramy na PS4.
Gdzieś tam?
Ale tam nie idziemy. Chodź, gdzie ty idziesz? Gdzie ty jesteś?
Nie zauważyłem twojego niku, już do ciebie lubię jako misika.
Nie sikam i muszę sobie zmniejszyć display, bo prawie wszystko widzę. O, no i patrz.
Widzę, jak cię kręci, chodź.
Chodź, nie. Chodź do mnie. O! Super. O, jej, obóz. Gdzieś tu jest. Albo nie ma, nie wiem. Albo jaskinia. No i ten mi beka na nagraniu, ja nie mogę, widzicie.
Takie życie.
To się przeprasza przynajmniej.
Przeprosiłem!
Nie przeprosiłeś.
To będzie na nagraniu.
Dobra, <laughs> będzie na nagraniu.
To będzie chyba 30-minutowy odcinek, a ja będę go montować 2 godziny, więc no.
Więc zostawcie suba i lajka.
Nie prosimy o suba. Pierwsza zasada. Nigdy nie proś o suby i lajki. Oni mają własny wybór.
A ich wybór to dawanie nam lajków.
Widzicie, ludzie.
Subów, których nigdy nie będziemy mieli.
Tak, przyjdziesz tu? O, jesteś, wow. Dobra, i teraz będzie duży lag.
Już tak od razu.
O dobra. To jakoś nie był duży lag.
Tak jak zawsze. O Boże, jak.
Coś tam jeszcze pamiętam, dawno grałem, ludzie. Więc no. Nie no, słyszę już dzieci.
A ja słyszę matkę.
Nie wchodź tu.
To nie!
Nie wchodź tu.
Uciekam!
Nie wchodź tu.
Ja uciekam.
A ja tam nie schodzę.
Pomóż mi.
Ja tam nie schodzę. Nie ma takiej opcji. Ja wchodzę do góry. Przepraszam, ale ja... Bez katany, albo płonących strzał, albo ogólnie strzału nie poradzę sobie.
O Boże, wy
I dzisiaj w tym poradniku pokażemy wam, jak kopiować strzały. Bo jest prosty.
trudniejsze od bycia trudnym.
Nie, po prostu to jest sposób na... To jest lifehack w The Forestie i tyle. Tak jak kopiowanie drewna, to też jest taki lifehack. Tylko potrzeba nam sanie i chodź tu, bo czekam na ciebie. Ja z tej jaskini już wyszłem.
A wiesz co, ja miałem też tak łatwo, kurna, ja tam byłem!
No byłeś i co? I się zesrałeś.
Trochę.
No właśnie.
Sraczka mnie dopadła, to nie moja wina.
Chodź.
O, ja żyję, jestem zakrwawiony, ale żyję. <gasps> Zapomniałem wziąć ładnych ciuchów. Wrócimy się po ciuchy.
Nie. On ma obsesję na punkcie ciuchów.
No ale przecież ciuchy, no.
Tutaj są ciuchy, tutaj są ciuchy.
No to są takie brzydkie.
I kanibale.
O co na mnie od razu, kanibal?
Dobra, to są takie fajne ciuszki, wezmę sobie.
Giniesz, chamie.
Maliniak se poradzi, spokojnie.
No, jeszcze jeden!
Spokojnie ludzie, Maliniak se poradzi, ja nie muszę mu pomagać, prawda?
Nie, bo jest ich trzech. On mnie zabił.
Did you seriously? Ja nie mogę.
Nie miałem HP! Bo mi tamtego Jilla! No, ale on sobie poradzi.
Czy ja umrę?
Nie.
To mój koniec. Chyba tak.
O nie. Ty!
Zabiorą mnie! Zrobią mnie na pasztet!
Nie, kanibalka zabiła kanibala XD. Zobaczy, widzieliście ludzie? To jest na nagraniu. Kanibalka zabiła kanibala.
Leki!
Nie. Ja leków nie mam. To jest najgorsze.
Ty! Odciąć mu nogi!
<laughs> Żeby już nie pobiegł nigdy.
Jak w Polsce.
Jak jest w Polsce? Tak? Czy...
No, jak we Francji. To się dla kurczaków te piórka skubie, ma dekoracje, później się je bije i tak idealnie są przygotowane.
Ludzie, ja szczerze nie wiem, o czym on mówi. No dobra, są strzały do łuku. A ja łuku nie mam, więc jakby... Przynajmniej można je skopiować. No. Weźmiesz je kiedyś? No, super. A Maliniak pomóż.
Nie. A zmieniłeś?
<laughs> Ja mówię ci, że nie mam HP. Nie dość, że? To po drugie, że nie mam ten. Nie mam, no. No wiecie.
Czekaj chwilę.
Nie mam antybiotyków. A w ogóle ludzie, gramy na hardzie. I nie można tych strzał podnieść, dlatego to są zbagowane strzały. I to drewno też jest zbagowane, dlatego że...
Co? Halo? O strzały. A to są crossbowa, wiesz o tym?
O! Kurde. Teraz to zauważyłem. Nie! My crossbowa nie mamy.
Robimy, nie sikaj.
Crossbowa trzeba zdobyć, ale spoko.
Wiem.
A miałeś go kiedyś w ręce w ogóle?
No.
No właśnie. A ja miałem. I było trudno. Znaczy, czy tak trudno nie było, bo to jest pod wodą, jakby to jest taka jaskinia ukryta.
Wiem. Ja właściwie wiem.
Dobra, chodź za mną.
Się oglądało.
Hoga tego? Lotara? Czy co? Znaczy Pawła? Paweła?
Nie pamiętam już.
Wszystkich.
Dobra, wygraliśmy życie. Znalazłem jacht.
Dlaczego?
Znalazłem jacht. No i 1000 zdjęć. Oczywiście. Dobra, głowa rekina będzie fajnie. Dawać mnie to. Ostrzały? Nie, to nie jest to walizka.
Jezu!
Ała. Ja mam słuchawki na maksa. Nie krzycz mi tutaj, bo dostanę zawału.
Chodź tutaj, ty babo, zajebie cię. Dawaj, cyc.
Stary, staro, ja to puszczę, to idzie na YouTube'a.
Giń! Tak? <laughs>
Jaki down.
Tego nie było.
On mi przeklina na nagraniach. Halo, pomóżcie mi ludzie. On mnie bije. I
Nie, nie mam już miejsca na rączki, jak to możliwe? Może na duszę? Też nie mam?
to może na główkę.
O, jak?
No, jacht.
Płyniemy w dal, jesteśmy już czyści, płyniemy w dal.
Ja nie jestem czysty wcale.
I jesteśmy już... Ja jestem.
Ja sobie żartuję po prostu. Mhm. Tutaj widzicie, to jest Zbigniew Gołąbek. On tutaj kradł gołąbki i je jadł zawsze. Wszystkim. A tutaj jest po prostu jakiś miś i tyle. To jest przytulak mój, którego mi zabrał kiedyś. A to jest pająk. Tak zwany. Dobra, idziemy stąd. Te sekretne drzwi, jakby ktoś nie wiedział. Przepraszam za spoiler tutaj, ale... To, jak...
Przydałem się.
Nie. Będziemy ten. Jak będziemy kończyć grę, dostaniecie złotą kartę, to jakby macie tą konsoletę, na którą możecie przytrzymać kwadrat czy tam E, to jeszcze po boku macie takie coś, jakby na dole. <clears throat> I to jest drugie zakończenie, przez które nie uratujecie Timiego, ale będziecie grać dalej ciągle na tym serwie, a nie się skończy i dostaniecie tą złotą kartę i będziecie mogli otworzyć to. A tam jest artefakt, przez który można włożyć do takiego kamienia i się dostaje taki artefakt, że jak jest na przykład i że może przyciągać i odciągać zombiaki. Prawda, Maliniak?
Jaki?
No zombiaki kanibale. Wygląda jak zombiak, a jest kanibalem. I co?
Nie, to totalnie nie wygląda jak zombie. Wygląda po prostu jak człowiek, który ma w zębach krew i jest goły.
I jakby będziemy jeszcze nagrywać może, bo jeszcze nie wiadomo, czy będziemy nagrywać World War Z. To jest gra o zombie, jakby.
W głowę się bije. To jest mój żółw. Dobra, to moja głowa. XD, jaką on ma minę, taką... Takie, nie wiem, zaskoczenie, że umarł. Dobra, nie robi mi...
Co? Ja umarłem!
The fuck?
Au!
To nie ja! <laughs> Ludzie, pomóżcie mi, on mnie bije. Zgłoście Maliniaka 2009 na PS4. Zabicie innych graczy i nękanie. Zgłoście go. Nie będzie miał konta na zawsze, przynajmniej. Odsuń się ode mnie. Ludzie, pomóżcie mi. Dzwońcie numer, nie wiem. Nie podam numeru. Bo sam nie wiem, jaki mam, po pierwsze. I nie, że nie mam telefonu, bo mam telefon z 2008. Tylko, że po prostu nie pamiętam.
Nie.
Dobra, nie będę cię bił.
Wiecie, jaki można najlepiej mieć dom? Najlepszy wasz dom to jest woda.
Nie!
Kanibale nie przyjdą.
Znaczy, albo dom na wodzie. Ludzie, właśnie się zgubiliśmy. Nie pamiętam całej mapy na zawsze, bo ostatnio grałem w to 2 lata temu. Więc to. Tak naprawdę nie grałem w to, znaczy grałem ostatnio chyba 3 miesiące temu. I usunąłem to, bo to jest nudne. Dla mnie to już jest nudne, ludziska. Po prostu jak przejdziesz to 4 razy, to już jakby znasz całą fabułę. Więc jaki tu jest... To ja kupisz sobie to World War Z w ogóle? Bo właśnie, bo on nie ma, ale powiedział, że może mieć, ale nie wie.
Nie wiem, czy to nie będzie tak samo jak z Paydayem.
Czyli jak? Właśnie Paydaya nie będziemy nagrywać chyba, bo tak jakby, znaczy nie wiem, bo Maliniak nie ma, nie kupił, jakby wydałem 15 zł na niego. 15 zł, ludziska.
Nie, na grę.
Jedna gra, nie, jedna gra.
Ale idealny cios. I dokończony.
Ja to przyszedłem dlatego, żeby znaleźć jaskinię, a nie żebyś się ty pruł z zombiakami. Tak, wiem, ludziska to są kanibale, ale ja sobie mówię zombiaki. Nie poprawiajcie mnie, bo ja wiem o tym.
Wiesz, bo on nas tu zaraz wybiegnie. A, sorry. Myślałem, że to on.
Uwierz mi, że cię zaraz zabiję.
Widziałem!
Za tobą.
Wielka szmata. Widzę cię!
A ja ciebie nie widzę. I co? Dobra, tu jest ta jaskinia, znalazłem. Nie, nie znalazłem. To jest... No, widzisz, znalazłem. Idziemy. Po katanę.
Tam rzucić jakoś gienka?
<laughs> Chyba nie. Jest mniejszy lag niż zwykle. To dlatego, że już tu byłem nieraz?
O, idę z nim.
Ciekawe jak, ze starym na plecach.
No to zobacz sobie.
Dzisiaj po prostu zdobędziemy katanę i już to będzie chyba koniec filmu, dlatego że niezbyt mam dużo miejsca, a muszę usunąć parę gier, dlatego że chcę dla was nagrywać. Dobra, widzimy, tutaj jest część zabawki Timiego. O, i rysunki. Rysunki zaraz pokażę. To jest pierwszy rysunek. <laughs> Musiałeś tu przyprowadzić Gienka, który się zlogował. No i to jest ta ściana. Słyszycie to, ludzie? Znaczy wy tego nie słyszycie, ale to jest... Tam jest ten mutant. My go nazywamy debil, bo chodzi jak debil, więc... Znaczy tak biega jak debil. I teraz musimy iść bardzo po cichu.
Ja go nazywam człapacz.
Czemu człapacz?
Bo człapa.
A, trzyłapa. 200 na godzinę lecimy. Dzisiaj zdobędziemy latarkę w sumie jeszcze i katanę. Bo tutaj też jest latarka.
Nie chciałem tego. O. No i 1000 hajsu. Widzicie, tak się ludzie zarabia hajs. Bierze się od obcych ludzi i po prostu się zabiera. I tyle. Tak jest morał tej historii. Teraz trzeba 1000 mołotowów zrobić i iść potem na tego zombiaka. Znaczy nie, 1000 bomb, sorry. Pomyliło mi się. Dobra, no to... Fuck, czekajcie. Pam, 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 pam. Raz, dwa, trzy. A jeszcze taśma. Taki, ja wam tutaj pokażę. Taki jest crafting, jak macie explosive, to taki jest właśnie crafting na bombę. Jak ktoś w to jeszcze gra w ogóle. A praktycznie nikt, więc jakby... Tak się robi łuk. Dobra. Nie mam strzału, ale zrobię łuk. Dobra, to jeszcze idziemy po latarkę.
Czekaj.
Ja już idę po latarkę. O, tu jeszcze picia. Fun drink XD. Widzicie tutaj latarka. I od teraz będziemy mieć oczywiście latarkę. Dobra, teraz mam tak założone. Wiecie, co jest najgorsze, ludzie? Że latarka kończy się baterię, ale w tym się nie kończy gaz. W zapalniczce się nie kończy gaz. Ciekawe. Znaczy w sumie mamy dużo alkoholu, żeby ten gaz dać, więc jakby...
Wiesz, że alkohol to nie gaz?
Znaczy tam jest alkohol. Znaczy nie.
Gasolin.
Znaczy no to tam jest gaz. A jak się ten gaz skończy, to ciekawe jak to działa.
Goni mnie.
Co cię goni?
Coś tam mnie goniło.
Idziesz tu?
Ja tu coś słyszałem.
Stary, chodź tu. Szybko!
O mój Boże.
Err.
Haja! O mój Boże. Nie mogę się ruszyć.
Stary, odsuń się. No.
Twoja kolej.
Idź stąd. Nikt cię nie lubi. Oprócz twoich podróżników.
Mogłem zrobić Mołotowa.
Na razie ja nie mam staminy ani HP. Tam jest skurczybyk. Patrz, jaki duży.
Może mnie odrodzisz. Ja mam więcej niż połowę.
Jak go pokonam, to cię odrodzę. Nie jest rejżorem.
Nie żyje?
Tak, nie żyje. Dobra ludzie, i tak wygląda nasz pierwszy odcinek ogólnie z Arka. Jeszcze tam jest kanibal.
Tak, z Arka.
Oczywiście to jest Ark, to nie jest The Forest. Ej, chciałem powiedzieć, że to jest jeden, tak? To jest ich trzech.
I ja walczyłem z dwoma. <laughs> Fajnie. Fajnie. Żyjesz?
Nie, wiesz co, nie żyje.
No nie. Dać restart, tak?
Mówię, że żyjesz.
To był sarkazm, idiota. Ale jeszcze nie kończymy jednak odcinka. Bo...
Musimy jakoś stąd uciec.
Nie, po prostu musimy bazę tutaj stworzyć i tyle. Ile masz patyków?
10.
Dobra, no to tworzymy bazę i kończymy chyba odcinek. Dobra, no to ja daję schemat na bazę. Czekajcie, bo ja tutaj mam zdjęcia. Dobra. Chodź, Maliniak. No, właśnie, zapiszemy najpierw. Dobra, i teraz możemy spać. Idziesz spać? A, bo ty musisz zapisywać dłużej.
No właśnie. Tym razem ja zapisuję dłużej.
No, bo tak bo zawsze tak było, że ja otworzyłem serwera, nagle mu się zachciało, że on chce mieć creativo.
Spoko tutaj. Debila.
Co?
Safe.
Gdzież zasejwowaliśmy?
A nieważne, jeszcze jestem większym debilem. Dobra, kończymy chyba.
Dobra. Ta czacha przybije mu w łeb i kończymy.